Dzień dobry, dzień dobry, moi drodzy, moi kochani. Sobota, 29 dzień maja. Ostatni wstawak w tym tygodniu, taki sobotni, jak zawsze, na dobitkę z prostą rzeczą, z prostą zachęcajką. No po prostu go zróbmy. Czołóweczka. Moi drodzy, moi mili, moi kochani, witam was bardzo serdecznie. Zapraszam dzisiaj na ostatni cytat, który wydaje mi się, że jeżeli ktoś z was oglądał jakieś odcinki Ksiądz gra grę w tym tygodniu, nie mam pojęcia, w którym to było odcinku, ale chyba to było w The Last of Us którymś i to właśnie chyba było albo wczoraj, albo w środę, to będzie bardzo podobny temat. Jakoś tak mi się to złożyło, trochę przez przypadek, ale już tego nie zmieniam. To będą dwie podobne myśli. W sumie nawet takie same, ale pewnie właśnie, bo Ksiądz gra w grę nie ogląda wielu, albo tylko tamci, którzy są grami zainteresowani, to dzięki temu wy też o tym posłuchajcie. Posłuchajcie. Znaczy, tam nie było tego cytatu, ale była podobna myśl. Dzisiaj cytat z pana Remigiusza Mroza, a konkretnie z książek o tym, o Forście, o komisarzu Forście. Całkiem fajna seria Remigiusza. Posłuchajcie. Gasić obecne pożary, potem przejmować się tymi, które dopiero wybuchną. To jest, kochani, maksyma Forsta, która polega na tym, że jak coś się wali, a w jego <laughs> życiu się ciągle coś wali, on wpada w takie kłopoty, że to głowa mała. Po prostu to, jak w ogóle Remigiusz Mróz maltretuje swoich bohaterów, to jest po prostu ja bym go po prostu, nie wiem, co bym mu zrobił. Ja już momentami to nie mogę. Mówię, zostaw tych ludzi w spokoju. Ale Forst, kiedy właśnie coś mu się dzieje, coś się rozsypuje, to ma taką zasadę właśnie, że to jest pożar i oczywiście pali się od razu 15 różnych lasów, nie? Ale on ma taką zasadę, myślę, że bardzo ważną zasadę. Jak się pali, to najpierw pierwszy pożar gasimy. Dopiero jak ugasimy ten pierwszy, to zajmiemy się następnym. Kiedy to właśnie ostatnio mówiłem, tak mi się to skojarzyło właśnie w odcinku Ksiądz gra w grę, kiedy mówiłem o pokonywaniu przeciwników. Tam jest dokładnie tak samo, że trzeba przeciwnika jednego za drugim, a nie naraz. Bo jak się wszyscy naraz na nas rzucą, to nie damy rady. Kochani, jak macie różne problemy, różne trudności, to ja wiem, czasem jest tak, że jest tyle tych różnych tych, że raz, że nie wiadomo w ogóle od czego zacząć, a dwa, że próbujemy często wszystko naraz, nie wiem, naprawić, rozwiązać i tak dalej. I czasem trochę nie ma wyboru, bo musimy coś robić, bo to jest natychmiastowe, nie? Ale kochani, w większości wypadków nie jest tak. W większości wypadków da się, że tak powiem, zrobić najpierw znaleźć pierwszą rzecz, najważniejszą i nią się trzeba zająć, a reszta, że tak powiem, póki co niech się wali. Czyli zadaj sobie takie pytanie, czy potrafisz sobie powiedzieć, czy są takie sprawy, takie relacje, takie rzeczywistości, które naprawdę są najistotniejsze, bo one wpływają na całe twoje życie. I najpierw spróbuj ugasić ten pożar. Ja wiem, że czasem to jest bardzo trudne, bo tu ci się pali, tu cię już parzy i to nie jest pożar ten następny gdzieś daleko, tylko od razu blisko, nie? I trudno w ogóle z nim wytrzymać. Trudno dać sobie radę, trudno mieć siłę, żeby to przetrwać, ale próbujcie, kochani, zawsze lokalizować ten najważniejszy pożar, ten pierwszy, ten taki, który najwięcej robi szkód, żeby nim się zająć. Kochani, nie ogarniemy wielu przeciwników naraz. Nie jesteśmy w stanie walczyć na wszystkich możliwych frontach. Trzeba jakby Priorytetyzować. Boże, ja nie mogę się nawet już wygadać po prostu przy was. Co się ze mną dzieje? Nie wiem. Ważniejsze i mniej ważne. Pierwsze i drugie. Te najbardziej istotne i te, które wszystko niszczą i zmieniają, od tych, które na razie mogą chwilę poczekać, nawet jeżeli są bardzo ważne. Najpierw jeden pożar, a potem będziemy gasić następne. Ważna zasada od komisarza Forsta. To tyle, kochani, w tym tygodniu. Końcóweczka. Moi drodzy, moi mili, moi kochani, no to byłoby tyle w tym tygodniu. Bardzo Wam dziękuję za to spotkanie, za ten kolejny tydzień. Zapraszam na następny tydzień wstawakowy, od poniedziałku oczywiście. Bardzo mi się miło z Wami spotyka. Ściskam, pozdrawiam, błogosławię. Miejcie najlepszy możliwy dzień. Z Bogiem, pa!